Kurde, coś bym sobie zagrał. Wiem, snajperek na autentyku. Kurczę, tylko problem jest taki, że nie mogę zapisać. A jak broń Boże dostanę, to przecież mnie zabiją na strzał. Ej, czy nie wyraziłem się jasno? Ta, tato, nie mogę teraz, nie mogę teraz! Umyj te naczynia. Ale nie rozumiesz, że to jest pieprzona wojna? Jedna kulka i padam. Poza tym poluję na Hitlera i nie da się zapisać. Daj to.
Was? Wer war es?
Nie!
Was zur Hölle ist passiert? Um Gottes Willen, ich kann mich nicht bewegen! Hitler, ten Gott nochmal! Wo bist du, verdammte Scharfschütze?
Jak to zrobiłeś? Umyj te naczynia. Ale tato, jak to zrobiłeś? To jest przecież niemożliwe! Nie zmuszaj mnie do tego! Ale tatusiu, jak to zrobiłeś?